No, czy to nie elektryk? W końcu coś spalinowego! O kurde. Ulala! I to jaki nie...
No.
I to jaki nie elektryk? Oh my days.
Ściągnij kask. Ściągnij kask.
Oh my days. Poczekaj. Kawasaki.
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 What you say?
No fajne.
Zaskoczona?
No tak, w końcu, w końcu coś, co nie jest elektryczne. Przed sekundą autentycznie odbierałam paczkę mm, pod Żabką i jakieś dzieciaki takie, tacy chłopcy, w, nie wiem, w siódmej, ósmej klasie podstawówki na rowerach byli i oni, niech pani mu da, niech pani mu da, a ja mówię, młodzi, to jest elektryk, ja nie mogę.
Mhm. No. Mhm.
Oni, a, a, jaka szkoda.
<laughs> Na tym się nie da.
Więc byli bardzo zawiedzeni, także dobrze, że w końcu jest coś spalinowego, podoba mi się. Cóż to jest za Kawasaki?
To już ci mówię. To jest Kawasaki Z dziewięćset R S S E. Tak się nazywa.
Okej.
Tutaj z przodu ma w ogóle jakiś kod Q R, można sobie zeskanować.
Okej.
Z dziewięćset R S S E.
Mhm.
Yy, jaka pojemność?
dziewięćset?
dziewięćset pięćdziesiąt nawet.
Ja.
dziewięćset czterdzieści osiem dokładnie.